Dzień dobry, kochane strzelce. Czytanie na czerwiec dla Was, tak? Strzelce, drogie. Oczyśćmy przestrzeń. Niechaj wszelka negatywna energia zostanie przetransformowana w dobro. Strzelec, czerwiec 2025 roku. Strzelec. Karty potasowane przekładamy i zaczynamy, kochani. Dobrze. Dobrze. Zaczynajmy więc. Strzelec. Dobrze. Wy, drogie strzelce, strzelec, strzelec w czerwcu. Ty, strzelcu, bądź twoje wyzwanie to... Proszę, gwiazda. Rozpoznawalność w mediach. Rozpoznawalność, spełnianie, być może spełnienie jakiegoś życzenia. Wsparcie góry, wsparcie aniołów. Tak, no co, no co, no gwiazda wszystko to, co najlepsze. Gwiazda dodaje do źródła, tak, czyli dolewa do źródła, nie zabiera, nie ujmuje. Sława. Zadziałajcie trochę w mediach, drogie strzelcy. Jeśli coś robicie w mediach, to tutaj wytężcie tą pracę, tak? Doprowadźcie do rozpoznawalności, żebyście były rozpoznawane, jeśli macie taki cel, za taki cel oczywiście. Pięknie ten fiolet mi się tu kojarzy. Cudowny. To jest też karta wodnika. No, czyli wy chcecie być rozpoznawalne, może już jesteście właśnie, może idziecie do przodu. Zaraz sprawdźmy, co w waszej głowie. No proszę. I wasza karta, czyli jesteście sobą. Brawo, pięknie. Strzelec. <laughs> Może strzelec z wodnikiem jakimś. <laughs> Będą tworzyć tandem. Jest taka opcja. Natomiast w głowie cierpliwość, cierpliwość, cierpliwość. Wiem, wiem, to nie jest strzelca. Cierpliwość nie należy do natury strzelca, ale wyjątkowo myślicie, że będziecie dążyć do celu cierpliwością, żeby stać się rozpoznawanym, żeby zrealizować tu jakieś swoje życzenie, trzeba wam cierpliwości. Jeśli coś zacząłeś robić, drogi strzelcu, to nie rezygnuj, tylko cierpliwie, cierpliwie ugniataj to jak plastelinę dzień po dniu. To ci tylko przyniesie efekty. Co w działaniu zatem? No proszę, równowaga, zaczną spływać może pierwsze profity, może jakieś dary do was idą, może prezenty. Może wy chcecie kogoś obdarować, drogie strzelce, tak? Dobrze, co zostawić strzelcu? Jeśli ktoś się leczył, z czegokolwiek uda się.
Co zostawić? Też. Chwilę, kiedy właśnie, były chwile na regenerację. I od tego już odchodzisz, drogi strzelcu, to już zostawiasz za sobą. Zregenerowałeś się, wypocząłeś, nabrałeś dystansu, nabrałeś cierpliwości i teraz możesz ruszać do przodu. Co przychodzi? No proszę, strzelec pracuje w skupieniu, pracuje w ukryciu. Strzelec, bardzo dobre postępowanie, naprawdę jakbym nie czytała strzelca, bo strzelec stawia na szybkość, na pęd, a tu chodzi o to. Kuj żelazo, cierpliwie dzień po dniu, w ukryciu nawet, tak? Idź po wiedzę, słuchaj swojej intuicji, pracuj w ciszy, w skupieniu, niech krzyczą za tobą twoje osiągnięcia. I one mogą krzyknąć w tym miesiącu, drogie strzelce. Jak najbardziej. Można tutaj też zasięgnąć porady osoby widzącej, słyszącej, takiej, która wie, więcej widzi. Ale wy już, być może strzelce tutaj wchodzą na ścieżkę duchowości. Też może być taka sytuacja, co niektóre strzelce idą za swoją intuicją, cierpliwie, spokojnie do celu. No dobrze, co z otoczenia dla strzelca? Proszę, jeszcze pustelnik. Nie, no strzelce bardzo duchowo tu się robi i mocny miesiąc. Czyli jeśli postawicie na tą cierpliwość, na słuchanie własnej intuicji, na współpracę ze swoją intuicją, to powiem Wam szczerze, że to może mieć efekty długodystansowe u Was. Już mamy raz, dwa, trzy, cztery wielkie arkana. I wszystkie mówią o cierpliwości, drogie strzelce. Cierpliwość. Co w pracy, w finansach, w szkole, zmiany, transformacja, kolejny wielki arkan. Nie no. Szapoba, drogie strzelce, no, gdybym sobie rzuciła dzisiaj takie karty, to z tych kart wynikałoby dla mnie, a ja jestem wodnikiem, to z tych kart wynikałoby dla mnie, że stanę się jeszcze lepszą wróżką. O, <laughs> w ten deseń. Ale jeśli ktoś nie idzie tą drogą, jest taki strzelec, który nie idzie tą drogą, to właśnie tu wszystkie, ale to wszystkie energie wołają: słuchaj swojej intuicji. Intuicją swoją możesz przenosić góry, intuicją swoją możesz zrobić więcej. Nie pędź, zastanów się, odczekaj, działaj w skupieniu, działaj w ukryciu. Możecie, strzelce, mieć takie wrażenie, że dziwnie się czujecie w czerwcu, bo przechodzicie transformację, bo zmieniacie siebie, bo zmieniacie świat wokół siebie, bo zaprowadzacie zmiany w pracy, w swoim biznesie.
Być może strzelce już nie chcą z nikim współpracować, bo przejechały się nieraz, leczyły się z tego i stawiają tutaj na biznes samotności. Też może być taka sytuacja. Jestem sam, ale cierpliwie poradzę sobie. No dobrze, co w małżeństwach, w związkach stałych? Pięknie. Strzelec jest traktowany jak król, jak królowa. Partner tutaj wynagradza wszystko, co potrzeba. Co dla samotnych? Rozrywka, tańce, zabawa, towarzystwo, oderwanie chwilowe od rzeczywistości. Bardzo ładnie. Baw się, drogi strzelcu. Jeśli jesteś samotny, korzystaj z tego, poznawaj ludzi, baw się, śmiej się, raduj się. I to dla wszystkich strzelców tu jest przekaz. Strzelcu, baw się i raduj się. Jesteś sobą w tym miesiącu, naprawdę. Dobrze, więc co w połowie miesiąca? Sprawiedliwość. Kolejny wielki arkan. Nie do wiary. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wielkich arkanów. Strzelce, możecie przejść taką transformację, możecie stać się takim własnym wizjonerem, że nie macie pojęcia. Naprawdę. Odpuśćcie bieg i pęd, posłuchajcie własnej intuicji. Los wam szykuje nagrodę za wszystko, czego doznałyście do tej pory, za wszystkie krzywdy. W połowie miesiąca sprawiedliwość. Sprawy się powyjaśniają, może ktoś wygra jakąś sprawę. No, z takimi kartami, z tym otoczeniem. Wygrana pewna. Koniec miesiąca. Czwórka monet. To też karta cierpliwości, można powiedzieć, ale też umiarkowanego wydawania pieniędzy. Czasem i skąpstwa. Otoczenie może wam zarzucać, że jesteście skąpe. Może być taka sytuacja. Dla siebie macie. Status finansowy zachowujecie. Może on nie będzie jakiś krzyczący, ale zachowany. To jest najważniejsze, że nie braknie, prawda? Koniec miesiąca, proszę, dziesiątka monet. Czyli cierpliwością, ciszą, pracą w ciszy, w skupieniu możecie osiągnąć wyższy pułap. Co niektórzy mogą wygrać sprawę sądową o dom, o dzieci, o rodzinę, tak? O majątek, o spadek. Swoją cierpliwością proście górę. Proście, żeby wam pomogli, jeśli tu są sprawy sądowe. Do sądu zabiera się dwóch archaniołów ze sobą. Po pierwsze, to jest Metatron, na literę M, Metatron.
i Uriel. Tych dwóch archaniołów zabiera się ze sobą do sądu. Jak to zrobić? Ja mam na to swój sposób. Na karteczkach piszę Metatron, Uriel, wkładam do portfela przy dowodzie osobistym, rozmawiam z aniołami częściej przed daną sprawą, tak? I proszę o wsparcie. Wygrana murowana. Jeśli archaniołowie widzą, że to jest dla twojego dobra, jeśli prosisz szczerze, masz to uwarunkowane, udokumentowane, że to jest szczere, pomagają. I pamiętaj, żeby po wszystkim, po zakończeniu sprawy, coś dobrego uczynić, czyli zapłacić archaniołom za to, zrobić dobry uczynek, pomóc komuś, tak? To jest oddanie tej energii. I rada, cia, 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 zakrywamy. Dobra. No to jedziemy, kochani. Wszystko tu jest jasne. Co ja mam tu dopowiadać? Czyli znaki ogniste w tym miesiącu będą miały prościej i lżej, ale transformacja trwa, więc trzeba tu się bardziej przyjrzeć. Nie wiem, czy do gwiazdy mogę tutaj dopowiadać, dobierać cokolwiek do której karty, bo tu jest wszystko tak jasne, tak klarowne, ale okej, zaczniemy. No gwiazda, co ona Wam da? Wsparcie, proszę. Pozbędziecie się tych ciemnych myśli. Góra nad Wami pracuje, zabierze problemy, odsunie ciemne myśli. Zachowując równowagę, ćwicząc równowagę, być może trzeba tu pracować nad swoją podświadomością, być może nad energią, wzmocnić własną energię w skupieniu, jak ta kapłanka, tak? Jak ten pustelnik. Pozbędziecie się dzięki wsparciu, o które poprosicie, pozbędziecie się swoich czarnych myśli. Niech te problemy wasze zostaną przetransformowane w lekcje do przejścia. Ja tak robię i to naprawdę jest bardzo dobre. Nie zamartwiajcie się na zapas. Nie wolno wam z taką podstawą niczym będzie zamartwianie się na zapas. Wy będziecie się zamartwiać, a i tak tu macie swoje przeznaczenie. Więc odrzućcie zamartwianie się. W głowie jest umiarkowanie, czyli czekacie cierpliwie. Tak. I proszę, i to kolejna wasza karta z arkan, z karty dworskich. Królowa Buław. Wy czekacie na moment, kiedy będziecie mogły uderzyć, wyjść z cienia. I uda się to wam. Ale wychodząc z cienia już nie możecie być, drogie strzelce, takimi samymi, za przeproszeniem, w cudzysłowie, nie obraźcie się, furiatami, jak byłyście kiedyś. Trzeba naprawdę umiarkowania i cierpliwości. Uderzycie w odpowiednim momencie, wyłonicie się zza kurtyny, żeby pokazać, ile zrobiłyście, jaki projekt dopracowałyście i czego tak naprawdę wam potrzeba.
Dobrze, dlaczego otoczenie daje Wam to wyciszenie? Bo cesarzowa, słuchajcie, otoczenie trzyma się od Was na dystans. Cesarzowa, cesarzowa. Otoczenie trzyma się od Was na dystans, bo otoczenie twierdzi, że Wam już niczego nie potrzeba, że Wam już niczego nie brakuje, że Wy rozdajecie tu karty główne, że Wy twardo stąpacie po ziemi, że Wy macie wszystko i że Wy wszystko możecie osiągnąć. I to jest możliwe. Cesarzowa, królowa buław. Tym kobietom się nie dmucha w ucho, tym kobietom się nie pluje w twarz. Te kobiety wiedzą, ta kobieta idzie i zdobywa, żeby stać się tą kobietą. No dobrze. Więc dużo ognia, dużo poweru, bo jak to u strzelca, ale otoczenie Was postrzega tak, jak właśnie kobietę, która ma wszystko i niczego jej nie trzeba. Dlaczego w pracy, w finansach zmiany? Bo Wy chcecie być prawdziwi. Zrobiłyście rekonesans, odsiałyście grubym sitem wrogów od siebie, tak? Macie wsparcie, może prawnika, może policjanta, może chcecie być prawdziwi w tym, co robicie. Przetransformujecie się właśnie na takie działanie. I to Wam pomaga. Odetniecie, bardzo dużo odetniecie ludzi, którzy Wam nie służą, którzy Wam nie sprzyjają. Odetniecie sytuację. Być może zmienicie miejsce działania w swojej pracy i to Wam przyjdzie na dobre. Dobrze, dlaczego karta leczenia rekonwalescencji odchodzi do przeszłości? Bo Wy już macie dość ganiania za wszystkimi. Wy już macie dość uruchamiania sił rezerwowych. Odpoczęłyście sobie i teraz możecie włączyć kolejny bieg. Pięknie. I w przyszłości kapłanka, proszę, i śmierć. Tu śmierć, tu śmierć. Coś mi się wydaje, że strzelce tu będą podchodzić bardzo duchowo w tym miesiącu przede wszystkim. Stawiają na zmianę samego siebie. A co za tym idzie? Na zmianę w biznesie, we własnym postępowaniu, w zarabianiu. I do tego się przygotowujecie. Idą bardzo duże zmiany dla Was. Bardzo duże zmiany. Nie opierajcie się tym zmianom. Poddajcie się tym zmianom i nie martwcie się, co będzie potem. Tu jest jedyna karta zmartwienia. Nie martwcie się, co będzie potem, bo tu jest coś, co czuwa nad wami. Dobrze. Dlaczego w połowie miesiąca sprawiedliwość? No właśnie, macie moc. Cierpliwe działanie dokłada do wygrania sprawy. Cierpliwie, cierpliwie, cierpliwie. Być może trzeba poszukać dowodów, być może trzeba znaleźć odpowiedniego świadka, ale cierpliwie. Zachowajcie się w sądzie cierpliwie. Pokażcie się na ludzi cierpliwych, intuicyjnych, myślących, szanowanych, szanujących. Taką swoją twarz odsłońcie. Być może doczekacie się sprawiedliwości od zodiakalnego lwa. Być może. Być może byk z otoczenia wam się przygląda. Być może jest taka sprawa. Dobrze. I w działaniu Proszę, z szóstki monet na siódemkę monet. No dobrze, czyli znowu cierpliwość. Coś zaczęłyście sobie robić i cierpliwie wyglądacie efektów tego. I te efekty przyjdą, bo mamy dziesiątkę monet. Czyli z końcem czerwca dostajecie efekty cierpliwej swojej pracy. Na koniec miesiąca czwórka monet zachowujecie status, ale jeśli nie dacie się oszukać, jeśli będziecie działały metodycznie, systemowo, nie systematycznie też, ale systemowo, nie traćcie cierpliwości, nie dajcie się oszukać, nie inwestujcie zbyt dużo w tym miesiącu w ciche projekty nieznane Wam. Nie inwestujcie, nie dajcie się wrobić w coś, nie dajcie się oszukać. Działajcie systemowo, wszystko skrupulatnie sprawdzajcie. No dobrze. I wynik, proszę, i wynik, dziesiątka monet, karta kochanków. Bardzo dobre karty, jeśli chodzi o małżeństwa, o rodzinę. Są takie strzelce, które swoim działaniem chcą zachować rodzinę, tak? Które chcą wprowadzić zmiany, żeby lepiej było dla rodziny. Może zmienić miejsce zamieszkania i jest to do uzyskania, tak? Jak najbardziej. Jeśli ktoś walczy o małżeństwo, jest to do uzyskania, jak najbardziej. Jeśli ktoś walczy o spadek, jest to do uzyskania, jak najbardziej. Tu porozumienie i jakaś bratnia dusza może pomóc, żeby właśnie te efekty uzyskać. Ale proszę Was, działajcie naprawdę w skupieniu. U małżeństw chyba nie muszę tłumaczyć, u singli też nie, ale wiem, że lubicie, to dołożymy właśnie. Tu były chwile dla odpoczynku, być może wspólny odpoczynek w małżeństwach, w parach stałych, może jakiś relaks, może jakiś wyjazd, a może po prostu jest krótka rozłąka, która tylko zaowocuje wyznaniem miłości. U samotnych dobra zabawa, rozrywka. No właśnie, jest tutaj też szukanie znajomych przez internet, wypatrywanie, kto się nadaje do towarzystwa, a kto się nie nadaje, zbieranie informacji o ludziach. Są osoby samotne, które w czerwcu mogą dostać propozycje od kilkorgu ludzi spotykania się, propozycje spotykania, propozycje randkowania, więc tutaj trzeba będzie troszeczkę poprzebierać. A jak przebierać? Zasięgnąć informacji, tak, w temacie danego człowieka, żeby Wam się w głowach po prostu porozjaśniało, drogie strzelce. I radą dla Was jest, proszę, tu paśmieczy, tu paśmieczy.
Zbierz więcej informacji, cierpliwie zbieraj informacje. Być może cierpliwie szukaj świadka do sądu, jeśli tobie jest takowy potrzebny. Cierpliwie szukaj ludzi do swojej firmy, tak? Cierpliwie, nie szybko, nie z chaosem. Przyjrzyj się danej sytuacji, zdobądź więcej informacji. Być może trzeba tu będzie się czegoś nauczyć. Też trzeba będzie i trzeba będzie. I cierpliwie, cierpliwie i do celu. Dokładnie, dokładnie. Cierpliwości i już niebawem wychodzisz z problemów, które nie dawały ci spać, drogi strzelcu. Piękne karty, super horoskop. Ja nie wiem, co mam tu jeszcze dodać. Zmiany przychodzą przeogromne, ale nie opieraj się, strzelcu, tym zmianom. Te zmiany idą do dobrego. Tu masz wsparcie gwiazdy. Tu zmiana w przyszłości się szykuje. Na polu pracy zmiana się szykuje. Dasz sobie radę. Jednych poodcinasz, drugich możesz zatrudnić, ale zbieraj informacje cierpliwie. Dąż do celu. No dobrze, więc zobaczmy, kochane moje. Zobaczmy, co dobrego dla Was, oprócz tych wszystkich dobroci, które dostajecie w tym miesiącu, drogie strzelce. Nie mamy tu żadnej toksyny, żadnej toksyczności. Wy tak standardowo jeszcze byście chciały się zamartwiać. Odrzućcie to zamartwianie, naprawdę. Dobrze, i co dla Was, co dla Waszego domu, co dla osoby, którą nosicie w sercu. Co dla Was? Proszę, dziesiątka monet, dziesiątka monet na końcu miesiąca. Kochane, dobrobyt, dom szczęśliwy, dom spokojny, spadek. Czego można jeszcze więcej chcieć? Dla waszego domu. W domu zapanuje harmonia, w domu zapanuje cierpliwość, w domu zapanuje ład i porządek, tak? Dostrzeżecie nagle, że warto było. Być może niektórzy bardzo długo czekali, żeby zrobić remont i to się uda z końcem miesiąca. Warto było czekać, warto było pracować, warto było cierpliwie, krok po kroku wprowadzać zmiany, żeby teraz cieszyć się tymi owocami, tak? I dla osoby, którą nosicie w sercu, zazdrość. Ta osoba jest bardzo, ale to bardzo o Was zazdrosna. Najlepszym dla niej byłoby, żeby to puściła, ale czy ona zechce? Nie wiadomo. No dobrze, kochani. I Rada utalentowanych aniołów dla Was. Anielskie klucze, klucz do Waszego szczęścia, o tak powinnam powiedzieć. Klucz do Waszego szczęścia. Otwórz drzwi do swego serca. Jakim kluczem masz otworzyć drzwi do swego serca? Sobie albo komuś. Obdaruj miłością siebie i innych. Kochany strzelcu, dokładnie. Obdaruj miłością siebie i innych. Przede wszystkim siebie, tak? No i ten dom. Zadbaj, żeby był dom spokojny, dom szczęśliwy. Tu mówiłam, tu mówiłam. Dobrze. I afirmacja dla Was, drogie strzelce. O matko, jak mi to szybko poszło po prostu. Jak takie dobre wieści pięknie się czyta. I afirmacja dla Was, drogie strzelce, na miesiąc czerwiec brzmi: przygoda. Przygoda, przygoda życia być może nawet. No dobrze, jeszcze chyba tej karty nie, może ze dwa razy ją w życiu czytałam. Życie to przygoda. Bądź gotowy na niespodziewane i wykorzystuj wszelkie nadarzające się okazje. Anielska mądrość radzi, byś uwolnił się od wszelkich przyzwyczajeń i rutyny, w jakich utknąłeś. No właśnie, nie zamartwiaj się, to jest dla ciebie rutyną. Spróbuj czegoś innego i traktuj życie jak cud. Jeśli droga przed tobą wydaje ci się ciemna, czyń tak, jakbyś odkrywał jakieś ciemne miejsce. Poproś anioły, by oświetliły ci tą drogę. O tym mówiłam w gwieździe. Wsparcie, oświetlenie, rozjaśnienie. Poproś anioły, by oświetliły ci drogę. Wypatruj znaków i sygnałów, które powiedzą ci, dokąd i w jaki sposób iść. I to w tej kapłance. Słuchaj swojej intuicji. Aniołowie przemawiają do ciebie poprzez twoją intuicję, drogi strzelcu. Pełen ekscytacji i odwagi odkrywaj nieznane. Te cechy przyciągają pieniądze i sukces zawodowy, a także dodają smaku w związku. Anioły inspirują cię, byś szedł naprzód z oczekiwaniem i nadzieją. Afirmacja dla ciebie, drogi strzelcu, na czerwiec to: ochoczo stawiam czoło życiowym przygodom. Pamiętaj, że życiowa przygoda, drogi strzelcu, to nie tylko hulanka, tańce i swawola. Życiowa przygoda to także problem. Stawiaj czoło problemom. Nie zamartwiaj się do przodu. Masz wsparcie, otrzymujesz w tym miesiącu odpowiedzi od góry, odpowiedzi z góry. To jest dla ciebie bardzo mocny, bardzo ważny miesiąc. Słuchaj swojej intuicji, zamknij oczy. Poprzez twoją intuicję będą przemawiać do ciebie aniołowie.
Piękny miesiąc, kochani, cudowny. Nie wiem, czego mam Wam życzyć, ponieważ tu tylko ptasiego mleka brakuje. Tylko i wyłącznie ptasiego mleczka. Życzę Wam otwarcia się na tą intuicję. Tak jak powiedziałam przed chwilą u skorpionów w horoskopie. Muzyka relaksacyjna, praca nad swoją duszą. To daje, to otwiera, to pogłębia Waszą intuicję. Nie pędźcie jak te szarlatany. Zatrzymajcie się na chwilę. Stwórzcie sobie jakąś strefę własnego komfortu, jakiś cichy kącik dla siebie, gdzie będziecie mogły odbierać właśnie te sygnały, które do Was będzie los przysyłał, tak? Wszystkiego dobrego, kochane. Pozdrawiam serdecznie. Mika. Pa, pa.